Rzeźko, ale przyjemnie. Słońce świeci. Witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, na luźno, drugi dzień, zapisałem się na kursy stolarskie. Jadę z tematem, zobaczymy, może coś nowego się nauczę. Szukam w międzyczasie bazy pod budowę kampera, ale jak na razie w mojej okolicy albo stare dziady, już takie szczępy, albo sprzedawcy, którzy wołają za samochód bardzo dużo, więc muszę poczekać. Jak coś się pojawi, to pojadę i kupię od razu od strzała. Adi jedzie na garażu z tematem mebli do przodu. Muszę dzisiaj pojechać i dokupić trochę materiału, ale to w dalszej części odcinka. Obiecywałem już, że umyję Pepitę dwa odcinki temu i dalej brudna. Sprzątam dzisiaj od rana ogródek, liczę straty po zimie. Jeszcze się płyn znalazł, zaraz doleję. A co ty masz taki pyszczek z ziemi? Nabroiłeś już coś? No pewnie, że tak. Jakby mogło być inaczej. Patrzcie na reakcję. Kto to zrobił? Kto to zrobił, tu zniszczył? Ty to zrobiłeś? Kto to zniszczył? Kto to zrobił? Tu masz zabawki, Lakusiu. Czemu tak robisz? Czemu niszczysz mi? Posadziłem, a ty zniszczyłeś, no. Masz zabaweczkę tu. Op. No i nie wytrzymała. I teraz pytanie, czemu? Znam w sumie chyba nawet odpowiedź, bo tak wypełniłem ten spód czymś, nie pamiętam czym, dałem ziemię i dopiero na to białego kamienia. I akurat w tej donicy ta woda mi tutaj stała praktycznie całą zimę, bo widać po kamieniach, że są zielone, mają taki nalot i być może miała za dużo wody. Te też mają zielony kamień, ale nie tak jak w tamtej donicy i będę musiał chyba powiercić otwory gdzieś tutaj, żeby ta woda zeszła, albo całkiem to wyciągnąć i jeszcze raz przesadzić. Tak trochę bidnie to zrobiłem, żeby nie sypać po worek ziemi na donicę. No i teraz mam jedną tuję do wymiany. W skrzyni czosnek. Nie wiedziałem, że to się zbiera we wrześniu chyba, czy w październiku, nie wiem, dajcie mi znać, jak jest dokładnie, bo już teraz nie pamiętam, ale wiem, że późno. A tą skrzynię miałem w sumie na sałatę, na szczypior, na rzodkiewkę i teraz będę musiał zrobić drugą, żeby sobie na wiosnę coś posadzić. I chyba pojadę dzisiaj i kupię trochę ziemi do przodu, bo na wiosnę będzie droga. No i posprzątane w miarę, pozbierałem liście, laki już na bieżąco bałagani. I grill. Gdzieś mi zabrało kilka tygodni temu pokrowiec na ten grill i tu mi to odpadło, nalało mi wody i teraz odpaliłem, bo mam trochę takich desek z łóżka, poskładałem, wymieniliśmy i zostawiłem i teraz akurat się przydało. Także przepalam, przeczyszczę ten ruszt i będę musiał jakoś zabezpieczyć albo zamówić drugi pokrowiec na tego grilla, bo szkoda, żeby się zniszczył. No i malowanie na wiosnę mnie standardowo czeka. Co tutaj będzie, to czas pokaże. Pomyślimy. To też taka lipa totalna. 50 funtów za to zapłaciłem. W sumie niedużo, ale odbarwiło się to po dwóch imprezach. Popękało i też do środka nie dawałem nie wiadomo ile, więc jak ten sezon jeszcze wytrzyma, to będzie i tak dobrze, a w następnym się wymieni. No. A teraz już czas na trawę. Gdzieś tutaj mam w tym swoim schowku, kupiłem taki specjalny płyn. Zaraz wam pokażę, bo ta trawa jest plastikowa, Laki tu załatwia swoje potrzeby, a psy mają tendencję, że robią to w jednym miejscu, więc później zawiedza strasznie. I kupiłem coś takiego, co pachnie jak świeżo skoszona trawa. Tu taki schoweczek sobie zrobiłem. W tłumaczeniu na polski pierdolnik. O, półkę na szybko w 5 minut skręciłem. Jakieś farby, gumowce, cuda niewidy. I tutaj to mamy. I chyba już rozrobione zostało tutaj w środku trochę. Będę musiał dokupić i popryskam fajnie, to później tak pachnie, odświeża tą trawę, no bo ona się plastikowa nie filtruje i to się zbiera, więc trzeba co jakiś czas to przepryskać, bo jak za długo zostawicie, to uwierzcie mi, nie idzie wysiedzieć. Śmierdzi jakby ten, jak wejdziecie do takie miejsce, gdzie żule walą cały czas alkohol i tam też załatwiają swoje potrzeby, taką uliczkę, to mniej więcej coś takiego. Więc trzeba to w miarę co jakiś czas ogarnąć. Dobra, biorę się. Zobaczę w ogóle, czy to tutaj jest w środku, czy ja nalałem wody. Oryginalnie było do farby, ale to malowanie tym płotu mi nie wyszło. Bardzo brzydko, nierówno, wszędzie się to rozwiewa po całym osiedlu, tak jak malowanie Sprintera w Londynie, nie wiem, czy pamiętacie. I stwierdziłem, że zrobię to wałkiem i pędzlem, a to zostało, wyczyściłem po farbie w środku, no i teraz pryskam tym trawę. Jak to się otwierało? Zaraz zobaczę. Chodź do domu, będę tu pryskał tą chemią, nie chcę, żeby mu się coś tam, wiecie, różnie jest. Podoba mi się też to, że nie jest tak zabudowane jak w większości teraz tych wszystkich nowych samochodów. I żarówkę idzie tu łatwo wymienić, i dostęp do akumulatora. Wszystko tak jak lubię. Cokolwiek, wiecie, wy tutaj alternator, cokolwiek, to jest bardzo łatwy do tego dostęp. Jakiś taki luźny ten korek. Szczerze wam powiem, że nawet ani tu za wiele nie zaglądałem. Dobra. Płynu sobie doleję, jak już mam.
Co to za... Nie podoba mi się. O, tak to chyba musiała. Nie, no w sumie ma to sens. Bo teraz się płynnie rozlewa, nie? Simple level czy coś takiego. Simply level, nie wiem nawet. Się nie muszę martwić o te brudy, bo i tak w środku jest sitko. No, nie głupie. Ten olej w miarę dobrze. Nie no, jest git. Ten samochód i tak jest trochę pochylony jeszcze w tamtą stronę. Ale widać, że jest czyściutki olej, taki nie całkiem czarny. Ostatnio z Ducato żeśmy teraz wymieniali, to Adi mówi, że jak woda wyleciał ten olej. Zero gęstości, a tutaj jest w miarę w porządku. I tak będę sobie co 7000 mil, czyli tak co 10 tysięcy kilometrów ten olej w tym aucie wymieniał, to i tak kosztuje tam, nie wiem, może ze stówkę, jak się to robi samemu, a żywotność silnika dłuższa. Będzie jeździł. Posprzątałem, poruszałem się i taka mnie naszła ochota na angielskie śniadanie. Kiełbasa, angielska fasola z puszki, bekon, jakieś dobre jajco i dużo pieprzu. I nawet wiem, gdzie to znajdę. W sumie mam blisko. Hastings się to chyba nazywa. Sprawdzę też ceny ziemi, ale tam raczej tego nie kupię, bo jest ogólnie drogo. Tam średnia wieku, jak się wchodzi, plus 50 i wszystkie ceny razy 3. Ale nic to nie kosztuje. A śniadania mają dobre. Także zobaczymy zaraz. Sam się zastanawiam nad fenomenem tego miejsca, bo naprawdę jest tutaj potężnie drogo, a ludzi jak widać nie brakuje. Problem, żeby zaparkować samochód. Zobaczymy sobie cenę kominków, o ile już są dostępne, a nie dopiero rozkładają to wszystko, co na wiosnę. Ale może uda mi się coś znaleźć podobnego, jak mam w ogródku. No to takie tylko kamienne kupiłem za 48 funtów, a tu macie 129 i podejrzewam, że w B&Q cena o połowę tańsza. Już 12, więc o śniadaniu mogę zapomnieć, ale tak, świeże pieczywo. Bułki wyglądają świetnie. A tutaj angielski fish and chips, tylko nie wiem, czy są dostępne frytki. Fajnie to wszystko wygląda.
Ludzi jest naprawdę w opór. I teraz tak, dwie pozycje sobie zamówiłem, za które zapłaciłem w sumie 33 funty i 85 pensów razem z kolą. Mamy tak, ryż, pierś z kurczaka, w jakimś sosie, jakim tego jeszcze nie wiem, do tego pomidory, ale widać, że tych przypraw jest tutaj dosyć sporo. No i makaron z serem i do tego pieczywo czosnkowe. Więc sam jestem ciekaw, jak to będzie smakowało, bo być może to przyciąga tak dużą ilość ludzi tutaj, to dobre jedzenie, bo sama oprawka tego miejsca no naprawdę fajna. No powiem Wam szczerze, że ta pozycja wchodzi świetnie. Ryż dobrze zrobiony, nie jest rozgotowany, czuć go pod zębem. Do tego sos z pietruszką, bardzo delikatny. Fajnie się to wszystko komponuje razem. Do tego pomidor, pierś z kurczaka dosyć gruba, ale nie ma w niej nic nieprzyjemnego, nie jest sucha, jakoś mocno przypalona, wręcz przeciwnie, bardzo fajna, mokra, delikatna, przyjemna. No razem to wszystko komponuje się świetnie. Na to jeszcze tutaj wrócę na pewno. Druga pozycja wygląda zachęcająco. Jak się je z góry z tą serową pierzynką ten makaron, to jest to w miarę przyjemne, bo czuć to, że to jest przypalone, dobrze dopieczone, ale pod spodem już jałówka bez żadnych przypraw. Nie czuć już tego makaronu ani tego sera. Rozpuszcza się to wszystko bez jakichś większych uniesień takiego smaku. Mogliby tutaj coś dać. Nie wiem, jak się to dokładnie robi, czy tak to ma wyglądać, ale przydałyby się tutaj jakieś dodatkowe przyprawy. Co do chleba, miękki, mógłby być trochę bardziej przypieczony, wchodziłby lepiej, jakby ta chrupkość w tym była zachowana. Także to odpada, ale to jak najbardziej. 9 funtów worek ziemi, chyba ich pięty pieką. Poszukam w innym miejscu. Jedziemy teraz do budowlanego. Pojedzone. Można dalej działać. Tu już funta, w sumie 2 funty taniej, bo mam jeszcze 10% zniżki i chyba nawet większe worki. Nie wiem, ile to ma kilo. Zawiasy potrzebuję. Jest i pracownik roku. Robi meble do przodu. Dwie kuchnie, 4 skrzynie, dwie szafki nad głową. Także mamy do przodu. Trzeba w końcu te śmieciuchy wywieźć, zamówić kontener. No. Odpisuję ludziom, bo patrzę, że tam mam sporo wiadomości. Ktoś chce przyjechać, zobaczyć ten samochód za 11 500. Jeżeli chodzi o zainteresowanie na kampery, no to ten samochód rzeczywiście widać, że jednak dużo ludzi szuka w budżecie między 10 a 12 tysięcy, bo na resztę jakieś jest, ale porównywalnie do tego Relaya, no to mnóstwo ludzi pyta. Co?
Pełny.
Nie za dużo wlane?
No pewnie.
Kto szuka, ten znajdzie.
Kieruj to.
Kieruj?
Nie ma pilota, kurwa.
Co? Co? Kierownica jest zablokowana. Akumulator wyciągnąłem.
To leciutkie, kurwa.
No.
Pełna moc.
Stój, kurwa! Coś ty tu namalował? Dzisiaj same prysznice. Zaraz go przykryjemy po myciu, żeby już się tak nie kurzył, bo szkoda. Odkręcić ci zawór? Jak to cieszy, to głowa mała. Dosycha, nie będę go przykrywał. Na razie na luźno. Wjechałem relajem, bo mam osoby zainteresowane. Tu meble do przodu porobione, posprzątane, czysto. Piękna pogoda. Czego chcieć więcej? Jeszcze mam dobre przeczucia, że się ten samochód jeden albo drugi sprzeda w ten weekend. I te przeczucia mało kiedy mnie mylą. Nie wiem, czy wierzycie w coś takiego jak siłę przyciągania. Ja w to wierzę. Że jeżeli macie, tak wiecie, głowę nastawioną, że się sprzeda i głęboko w to wierzycie, to tak po prostu jest. A jeżeli źle się do czegoś nastawiacie, a już też po tych swoich przejściach, które miałem, mam takie momenty, że muszę się do czegoś bardzo mocno zmuszać, albo mam po prostu gorsze dni, to jak sobie zaczynam wmawiać, że są problemy i robię z małych problemów w swojej głowie duże, to rzeczywiście się to w jakiś tam sposób eskaluje bez powodu. A jak mam pozytywne podejście i jestem tak nastawiony bojowo, że sprzeda się, będzie dobrze, do wtorku, środy już będzie kolejny samochód na garażu, to tak rzeczywiście jest. Trzeba głęboko w to wierzyć. Dobra, co teraz? W końcu Pepita. Trzeba jechać ją umyć. Hopa. Trzepnąłem gołębia.
Nie ma nic. Gdzieś tym bokiem. Kurde, Odyniec mi teraz rachunek wystawi za tego gołębia. Nie wysyłaj pan tutaj gołębi. Nie było mi pisane umyć Pepity. Pepita, ubieraj majtki. Z prysznica nici. Mógłbym tutaj na tą samą, nie samoobsługową, tylko te rolki, ale szkoda mi na to samochodu. Jackiem tutaj bez problemu jechałem, ale boję się, że te szczoty mi porysują samochód. No i co? Kurwa, nie mam tu nigdzie już w okolicy takiej samoobsługowej. Musiałbym do centrum jechać, a jest 15:40, wszędzie korki. Jutro. Zrobimy to jutro. Nie ucieknie. Jeść nie woła. Dość, że z mycia nici to jeszcze w korkach stoję, pipkają, wszyscy poddenerwowani. Fakersy, nie fakersy. Tyle co jedzenie położyłem sobie na stół. Zadzwonił telefon i ktoś chce przyjechać obejrzeć auto. I w takich sytuacjach trzeba kuć żeliwo póki gorące, z głodu nie zdechnę, a klient się może później, wiecie. W gorączce ludzie kupują zazwyczaj i w takich sytuacjach może się z tym przespać, wrócić do rano, wstać i już mieć zupełnie inne podejście. Tak się też często zdarza, więc jak ktoś chce przyjechać, to trzeba jechać. Być może zdecyduje się na miejscu, wpłaci na ten samochód zaliczkę i później już jest zupełnie też inaczej. Także zjem jak wrócę. Kierunek garaż. Ciemnica. Nie bez powodu wam odpaliłem kamerę. Pojechali. Mają się do mnie odezwać, ale mam okazję, żebym wam pokazać, jak wygląda ten samochód w nocy z tymi światłami. Piszcie w komentarzach, ale ta listwa LEDowa na ścianie kuchni robi robotę. No, wyostrzy. Wczoraj tak ładnie było, a dzisiaj obrzydlistwo. Wstałem wcześniej rano, po 5. Pomontowałem odcinki, wleciał już kawulec. No i gotowy na kolejne wyzwania. Dzisiaj mam klientów i tak podzielonych co 2-3 godziny, więc zabieram z sobą detektor, bo dostałem koło garażu pozwolenia na łąki i chcę dzisiaj sobie tam pochodzić, popatrzeć. Może mi się coś uda fajnego znaleźć. Słuchajcie, nie przedłużam już dalej tego odcinka. To tyle ode mnie, a może w końcu się Pepitę uda ogarnąć. Tyle ode mnie, dziękuję wam przeogromnie. Widzimy się w kolejnym odcinku, zostawcie jakiś ślad po sobie, no i standardowo komentarz Rudy. Ruda tańczy jak szalona.